Witam bardzo serdecznie, z tej strony Bartos13, a to jest już trzeci odcinek z serii Serwer News, serii, w której opowiadamy o nowościach na serwerze z widzami B13. Już w dzisiejszym odcinku dowiemy się, jaki jest zalecany tekstur pack na czas świąt, usłyszymy o tym, co wydarzyło się na placu budowy wioski Świętego Mikołaja oraz podzielimy się nowymi informacjami w sprawie katastrofy na spawnie. I zapraszam do oglądania. Zaczynamy oczywiście od nowej paczki tekstur. Zarząd serwera oficjalnie ustalił, że na czas świąt oraz na czas Sylwestra zalecany jest dokładnie taki tekstur pack. Bardzo serdecznie zapraszamy do pobrania tych tekstur oraz do włączenia ich w swoim Minecrafcie. Już za moment przeniesiemy się na plac budowy wioski Świętego Mikołaja, gdzie doszło do niebezpiecznej sytuacji. Jak się okazało, jeden z pracowników budowy odkrył spawner i ruiny na miejscu budowy. Sytuacja była niesamowicie niebezpieczna, ale na szczęście na miejscu zjawiły się odpowiednie służby porządkowe, które zneutralizowały największe zagrożenie. Aby dowiedzieć się więcej o tej sytuacji, postanowiliśmy zadać kilka pytań osobie odpowiedzialnej za całą budowę, czyli świętemu Mikołajowi. Dzień dobry. Otrzymaliśmy informację o nietypowym odkryciu na placu budowy wioski Świętego Mikołaja. Czy może nam pan o nim opowiedzieć?
Dzień dobry. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia przybyłem do was, ponieważ chcę wybudować tu fabrykę, ale mój elf znalazł spawner, który zagrażał życiu mu i innym elfom.
Okej, rozumiem. W takim razie, co stanie się ze spawnerem? Istnieją jakieś specjalne procedury?
Mam nadzieję, że administracja się tym zajmie, ponieważ zagraża on życiu moim elfom. Mam nadzieję, że go unieszkodliwią i usuną.
Okej, to jest bardzo dobra informacja. Proszę, niech pan jeszcze powie, co sprawiło, że pan zajmuje się tym projektem.
Magia świąt przyprowadziła mnie na to miejsce, ponieważ jest ono piękne. Chciałbym też uszczęśliwić wszystkich graczy na tym serwerze i rozdać im.
Mikołajowi bardzo serdecznie dziękujemy. Niestety nie zdążyliśmy zapytać świętego Mikołaja o to, w jaki sposób zmienił wygląd naszego pięknego spawnu. Dostaliśmy także potwierdzenie z zarządu administracji, że na plac budowy zostały wysłane specjalne jednostki bezpieczeństwa oraz specjalna ekipa archeologiczna, która będzie miała na celu zabezpieczyć całe znalezisko w jak najbezpieczniejszy sposób.
Za co bardzo serdecznie dziękujemy. A teraz króciutka informacja w sprawie naszego spawnu. Nasi najambitniejsi naukowcy za pomocą niesamowicie skomplikowanej technologii dowiedzieli się, że tabliczki chronione są specjalnym promieniowaniem, które zostało nazwane promieniowaniem Świętego Mikołaja albo promieniowaniem magii świąt. Badania te dały jasne wnioski, że ilość promieniowania świątecznego na serwerze drastycznie rośnie i najprawdopodobniej osiągnie swoje apogeum w Boże Narodzenie. Naukowcy pracują także nad neutralizacją tego promieniowania, ale na tą chwilę nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ich techniki będą w jakikolwiek sposób skuteczne. O kolejnych nowościach będziemy Was informować na bieżąco. A teraz bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.